Cześć widzowie, witam was w kolejnym shorcie ze stawiania TNT. Mamy teraz 291 subskrypcji, więc muszę postawić dodatkowe 90 TNT. Uwaga, uwaga, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20. Jeszcze taki mały kawałeczek został. 2, 1, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 28, 29, 30. 6, 7, 8, 9, 10. Teraz mamy 40. 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5. Jesteśmy w połowie. Jeszcze 45 TNT zostało. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 5, 30, 31, 32, 33, 34, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40. Ostatnie 5 TNT. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. No powiem tak, tutaj takich budowli na przykład to było na 100 subskrypcji, te dwa drzewa były na 200 subskrypcji. Teraz jak będzie 300 subskrypcji, to ja nie będę się bawił w jakieś tam małe domki, jakieś tam dwa małe drzewka, tylko na 300 subskrypcji słownie stawiam w tym miejscu taki wielki wieżowiec gdzieś dotąd. No i dookoła drzewa. Takie coś zrobię na 300 subskrypcji. Nie wierzycie? To zobaczycie. A dzisiaj daję razy 11.